Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Jestem z kanału SpinUp. Patryk jest ze mną.
Siema.
Jesteśmy na domkach aktualnie. Chcieliśmy wam pokazać, jak to tutaj wygląda. Chcieliśmy oprowadzić po domu. Pójść, nagrać coś z kajaków czy coś, jak się kąpiemy. Ogólnie zobaczymy, jak to wyjdzie, nie?
No. No, no, ta.
<laughs> Ta reakcja jest bezsenna. No, musimy nagrać z dyktafonu, bo dźwięk w kamerze jest po prostu beznadziejny, jak to w każdej kamerze oczywiście.
Po co się tłumaczysz?
No, tłumaczę się, żeby później nie było, nie?
Ta. Nie tłumacz.
No, także tak. Do zobaczenia niedługo. Idziemy aktualnie na pomost, który jest cały zglonowany. Pokazać wam, jak się fajnie tam robi skoki narciarskie, jak się prawie będziemy wpieprzać do wody.
Jest pod wodą. O, to jest pomost podwodny.
Dokładnie, to jest pomost podwodny. Byliśmy tu rok temu, to wcale tak zatopiony nie był, ale nie wiem, albo woda przybyła, albo nie wiem, jakiś bardziej otyły koleś na nim stanął, czy coś.
Woda przybyła.
No zobaczymy, jak to będzie ogółem. Doszliśmy już, jesteśmy prawie że na pomoście. Chodzimy teraz na takie połamane belki. Ten pomost jest bardzo stary po prostu.
Ja już sobie chyba sandały zdejmę normalnie.
No polecam, bo tutaj będzie bardzo ciężko dojść.
Ty se klap?
Zresztą sami zobaczcie. Ja się boję trochę z telefonem tu wejść, ale może jakoś damy radę, bo kurwa, czekaj.
Dawaj, dawaj. Pomogę ci.
Weźmy asekuruj, bo jak się wyjebiemy. O, weź mi spodnie podnieś, bo mi spodnie się zaoboczą po prostu.
No dobra, dobra.
Dobra, idziemy.
O ja!
Idziemy.
Dobra, dobra. Możesz się ze mnie złapać, jak chcesz.
O, czekaj.
Dawaj, dawaj.
O!
Spokojnie.
Kurde.
Spokojnie, ja już...
Ja jebiks, nie?
Może ja tam dojdę?
Czekaj, czekaj, nie, dobra, tu jest już light. Po prostu mamy tutaj mini recikowo po prostu, mini basen. Jesteśmy. Bardzo ładnie to z tej perspektywy wygląda. Ryb tu się niestety nie da łowić,
A weź pod wodę wsadź.
bo będzie później cała mokra. Poczekaj, zresztą zaraz. Tak to wygląda z naszej perspektywy. Będziemy pływać rowerkiem wodnym, kajakami i wszystkim innym, czego dusza zapragnie.
Czym się da?
Czym się da dokładnie. No i co?
No i co tu więcej powiedzieć? Nic.
No właśnie. Następny materiał będzie z oprowadzenia... Boże, następny materiał. Następna część materiału będzie, jak będziemy oprowadzać po domu, czy tam kąpać się, nie wiem. Dzisiaj już raczej chyba nie pójdziemy się kąpać, bo jest po prostu za zimno. Chyba że mama Patryka po prostu ulegnie nam i pójdziemy.
Ta.
Nie sądzę po prostu. Dobra. Co tu dłużej gadać. Do zobaczenia w następnej części filmu.
Nie.
Jesteśmy w domu, chcieliśmy pokazać, jak to mniej więcej wygląda. Będę musiał tak trzymać. Tutaj jest kuchnia.
Kuchnia, no.
Taki mały salonik, jakieś zabytkowe, kurde, siedzenia. Telewizor plazma 30 cali z tyłu.
Ja pierwsza banana.
Tu jest mój telefon, tak. Tu jest ten ganek taki. Nie, tu jest ganek.
No, to jest ganek.
Taki.
To jest kibel.
Tu jest przedsionek, tutaj jest kibel, on wpieprza mojego banana. Jeden kibel z dwóch. Tak, jest prysznic, wanna na ogół.
I lecimy na górę.
Tu są schody.
No nie, Spina pokazał swoją twarz. Sprzedałeś się. Dobra, tutaj jest taka góra, nie wiem, po cholerę są te krzesła. Tu jest nasz przepiękny pokój, który w ogóle nie jest przepiękny. Mamy radio, które chyba mamy zamiar opieprzyć.
<laughs> Na Allegro.
Tak,
Nasza rozpierdziel.
ogólnie jeszcze nic nie ma. No, tak, teraz tak, tu jest kolejny kibel, gdzie prawdopodobnie...
Kolejna łazienka.
Albo nieważne. Tu jest prysznic, kibel, jak wiadomo. W tym pokoju rok temu my spaliśmy, bo było więcej osób i po prostu się wszyscy nie mieścili. Co się kurde działy rzeczy bez kitu, nie robię sobie jaj. Tu podpierdolili z czarnej perły koło. Tutaj śpi tata i mama Patryka. Tutaj jeszcze widocznie się nie rozłożyli, więc to jeszcze za moich bananów. Co tu jeszcze pogadać? No to chyba tyle w tym domu. No.
No w sumie tak.
Piwnicy nie ma, jest jeszcze tam kantorek z piecem, ale tam nie będę wchodził, bo się po prostu nie opłaca.
Nic ciekawego nie ma.
No właśnie.
Dobra, lecimy do swojego
Jeszcze balkon mamy, właśnie. Najważniejsza rzecz w tym domu, człowieku.
balkonu.
Balkon, ta, albo w sumie nie, bo tam twoi rodzice sam będzie siara. Pokażę tylko tak, o. Fajny widoczek. Co tu dłużej mówić? Nic nie mówić, no. No, ciastka wpieprzamy co chwilę. Jak nie ciastka, to banany, to galaretki, to radlery jakieś, nie wiem. Dobra, zapraszam do następnej części filmu. Idziemy teraz nad jezioro, gdzie się będziemy kąpać, nie teraz, ale później.
No ale będziemy się kąpać, nagramy parę scenek, może nawet scenki z nurkowania, nie wiem, jak to tam będzie.
Może, jak się uda.
Może jest głębokie i szerokie.
Też, dokładnie. No, to w ogóle nie jest fajne jezioro, nawet nie wiem, w jakiej my jesteśmy miejscowości. Ale jest fajne dlatego, że można tu Gyaradosa złapać i w ogóle innych dużo wodnych Pokemonów.
Weź się leć z tymi Pokemonami.
Pokemony są super, cicho siedź. No.
Lecimy właśnie tam, gdzie będziemy sobie wchodzić do wody. Zaraz sobie dojdziemy na spokojnie. I będzie gitara.
To gitara, siema!
Właśnie pokażemy wam, jak to.
Byliśmy tu ogólnie rok temu, to fajnie było, fajnie. Tylko kraby nas po nogach szczypały, nie wiem jakim cudem, czy tam raki.
Jakie kraby, dupa, raki, no.
Raki z buku nas szczypał, dobra.
Jeziorko, pięknie.
Takie jeziorko. Takie sobie duże. Na kajakach się fajnie pływa, chociaż ja kajaków za bardzo nie lubię. Co tu więcej dodać?
W sumie to idziemy się przejść. Jeszcze kawałek. Lecimy teraz tajnym przejściem.
Te tajne przejście, tak. Idealne do motoru, wam powiem. To jest bardzo fajny teren na jeżdżenie na motorze są. Temu skuter już chyba w życiu nie odpali. Zakatował kurdego. Podłączył mnie tam rurkę z paliwem gdzie trzeba i chuj, zadławił się. Patrzcie jaka rzeka, to właśnie stąd leci woda, nie? Pięknie. Pięknie wygląda jak browar.
Idziemy. Ten to wszędzie browary widzi.
Nie jestem tobą, ale dobra.
My Polacy tu przywiemy się! Bez siódemki nie obejdzie się!